Siemaneczko ludziska, jestem Ghost siedem i w tym odcinku pokażę wam, jak wyjść za mapę w Brawl Stars. Tak, to jest bardzo fajne, jak wyjść za mapę w Brawl Stars. Wiem, że nie lubicie, kiedy mówię, ale naprawdę to będzie bardzo ciekawe. Musimy wziąć sobie tylko, żeby grać z botami, żeby tutaj nie spaść za ręki. I to jest y, Island Invasion. To się tak prezentuje i bierzemy to, solo, oczywiście musi być to Daryl, tylko i wyłącznie Daryl. I już bez przedłużenia robimy play. <clears throat> Musimy, musimy pójść tutaj na sam dół mapy. Znaczy nie, nie to, że na sam dół, tylko o właśnie tutaj jest takie, o tutaj o, mamy jakby takie niebieskie i pokażę wam, jak tam wyjść. Tylko teraz szybko musimy znaleźć jakiegoś typka i trochę po, ponabijać ten. No musimy, no dobra, dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, to już nam się załaduje, jak my chyba tam dojdziemy. Mam taką przynajmniej nadzieję. E, tak, i uwaga, pokazuję wam, jak to działa. Uwaga i... I ruszamy! I BUM! Co? X D. Myślałem, że zostaniemy na tej mapie, ale dobra. Spróbujemy, spróbujemy jeszcze innym razem. Jeszcze tam tylko muszkieterkę tutaj. Nie, serio? Seriously? Dobra. Dobra ludziska, tutaj naprawdę było ciężko czasami, po-, ponieważ yy, w tamtej rundzie niestety mi się nie udało, ale spróbujemy teraz to zrobić. Dobra, i lecimy. Lecimy naszym Darylem. No nie no, co jest? Nie, naprawdę, nie, spo-, nie spodziewałem się, że, że to będzie aż tak ten. No nie no. Dobra, może ludziska to w końcu będzie ten moment, chociaż nie wiem. Yy, postaramy się tutaj jak najdłużej utrzymać. Yy, może po prostu o tak zrobimy. Powiem wam szczerze, o tak o. Po całej długości mapy. Tak! Udało nam się! Ludzie, patrzcie, jestem poza strefą i nie mogę się ruszać, jak widzicie. Właśnie nas zabili i spróbuję to pokazać jeszcze raz. Przyglądajcie się uważnie. Dobra, musicie mieć swoją super power, swoją super moc i musicie stanąć przy tym miejscu. I uwaga, nie róbcie tak, żeby to się odbijało, tylko starajcie się jak najbardziej w tamtą stronę. Mniej więcej tak, jak ja wam teraz to pokazuję. Tak musicie zrobić i teraz musicie tą swoją supermoc odpalić. I uwaga, tutaj nas bija H P, niestety, ale naprawdę bardzo fajne. Możemy tylko strzelać, nie możemy ruszać. Yy, nie radzę wam tego robić, ponieważ możecie dostać za to bana. Bana za po prostu, no mój ten, yy, ja widziałem, że jeden gościu właśnie dostał za to bana. Jakby coś na tym, na ten pomysł wpadł Wulkan, więc yy, pozdro Wulkana. I, i oczywiście to by było na tyle. Wpadajcie jeszcze do klanu Prestige, gdzie jestem trzeci i mam nadzieję, że się podobało. Jak chcecie więcej odcinków, stawiajcie łapki w górę, subskrybujcie i to by było na tyle. Cześć.